Znasz to uczucie, kiedy oglądasz statystyki albo nagrania użytkowników na stronie? Kiedy klient wkłada produkt do koszyka, ty już prawie sięgasz po szampana, aż tu nagle wychodzi. Koszyk porzucony. Sprzedaż utracona. Znasz to? No pewnie, że znasz. Każdy, kto ma sklep internetowy, przeżył to chociaż raz. Ale bez paniki. Jest na to sposób i nazywa się e-mail marketing. Tak, ten stary, dobry e-mail marketing. Wiesz, czasem klienci potrzebują tylko delikatnego przypomnienia albo popchnięcia, żeby wrócić i dokończyć zakup. A automatyczne e-maile robią to za Ciebie 24 godziny 7 dni w tygodniu. Dlaczego klienci porzucają koszyki? Powodów jest mnóstwo. Może koszty dostawy za wysokie, może formularz zakupowy wygląda jak zeznanie podatkowe? Może brakuje płatności blikiem? A może po prostu chcą jeszcze porównać cenę u konkurencji? Albo dziecko zaczęło płakać. Niezależnie od powodu, to nie oznacza, że straciłeś klienta na zawsze. Wyobraź sobie taką sekwencję maili. Najpierw delikatnie przypominasz o zawartości koszyka, potem może mała zachęta, zniżka albo jakaś darmowa dostawa, a na koniec trochę społecznego dowodu słuszności, na przykład opinie zadowolonych klientów, żeby zbudować zaufanie. Konfiguracja takich maili to bułka z masłem. Na platformach typu GetResponse czy MailChimp zrobisz to w kilka kliknięć. Ustawiasz automatyczny przepływ wiadomości wyzwalanych porzuceniem koszyka, no i gotowe. Ważne jest to, żeby analizować, dlaczego i kiedy klienci porzucają koszyki. Jeśli problemem są koszty dostawy, to może zaoferować darmową dostawę w tym mailu. Jeśli klienci uciekają wieczorem, to może przypomnieć im rano. E-maile dotyczące porzuconych koszyków to jak ratownicy Twojej sprzedaży. Wykorzystaj je, a zobaczysz różnicę. A jeśli chcesz poznać więcej takich sprytnych trików, wpadnij do mnie na konsultację. Umów się, klikając w link poniżej. Do zobaczenia!